Dzień dobry. Gdzie zastanę komisarza Zachary?
Przy oknie.
Dziękuję. Panie komisarzu. Dzień dobry, pan zajmuje się sprawą Gajdów, prawda?
Co się stało?
Moja córka Paulina i Olek Gajda chodzą do tej samej klasy i przed świętami, kiedy szli do szkoły, jakiś mężczyzna zaczepił ich i powiedział, że szuka dzieci do filmu, organizuje casting.
2 tygodnie przed świętami troje rodziców i nauczycielka zgłasza się do was z informacją, że jakiś w średnim wieku facet krąży wokół szkoły, zaczepia dzieci, mówi im o udziale w jakimś castingu, a wy nie uznajecie tego za trop w naszej sprawie? Dlaczego?
To znaczy my sprawdzaliśmy te zgłoszenia, ale tego faceta nie było już tam, gdzie go wcześniej widziano.
Zrobiliście portrety pamięciowe?
No tak, no zrobiliśmy. Ale to są dzieciaki, no. W ogóle pamięć przecież bywa zawodna i no, każdy z nich opisywał go zupełnie inaczej.
Nie pomyślałeś, że może specjalnie zmieniał wygląd?
No ale patrol jeździł przez kilka dni jeszcze.
Tydzień.
No tydzień jeździł koło tej szkoły i co, no zaczepki się nie powtórzyły, rodzice nie dociekali, to my...
Wy też nie. Nie przyszło wam naprawdę do głowy, że to może być ważna informacja w naszej sprawie? Gdzie ty masz mózg? A ty? Nie przyszło ci do głowy, że to może być ważne?
Innym mówi, jak pracować, a sama posadę po znajomości.
Co? Jak? Skąd wiesz?
Znajoma ze stołecznej powiedziała mi, że ten cały Zachara ma Aspergera.
Co ma?
Nie wiesz, co to jest Asperger? To sobie sprawdź.
Nie wiesz, co to jest Asperger, człowieku?